Szefowa powiedziała, że mamy iść. Nie wiem dlaczego, ma wizję jakąś, czy robi zdjęcia, albo nagrywa. Zobaczcie tutaj. O, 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 jak Fajny ciosek tutaj taki. Przepiękna roślinność, bujna. Klony. Przerwa w skale. Około siedmiu metrów. Lena, idź wyżej. Dobra, idziemy wyżej. Oczywiście scout idzie górą.
Dołem na prościznę.
Tak, przeszła. Maciek obejrzał jakiś czas temu film o Tarzanie. No i się mu to spodobało i spróbuję zaraz się zabujać na linie. Trzy, cztery. <laughs> Utrzymało w miarę. Krótki piknik z pięknym widokiem na dół. Widziano kiedyś osła, którego mrówka niosła. To jest taka mrówka. Niby, jak ktoś ma taką wyobraźnię. Pięknie porośnięte. Ale błocisko, zobaczcie. Się nie ma co dziwić, że takie błoto wszędzie. Majtki ciągnie. Właśnie wróciliśmy do naszych kamperów. Mała pauzka i jedziemy do Forest of Dean, gdzie wieczorem będzie palone ognicho. Heja, heja, przystanek numer dwa. Przyjechaliśmy właśnie do tego Tintern. Tintern Abbey dokładnie. Wzięliśmy sobie obiadek i postanowiliśmy wejść sobie do bardzo klimatycznego baru. Na zdrowie! Tutaj dziewczyny się rozsiadły w cieplutkim. My przygotowujemy inne ciepełko, właśnie to. Maciek u góry czyści boksy, a tak naprawdę coś wydobywał z nich. Nie, lampki zakładał, lampki zakładał z efektem takim. I tu mamy wydzielone pole. Ognisko.